Paulinko? Czy to ty?
Nie wiem, bo jestem w tej, wtopiona w tej czerwonej e, szmince.
A, piękna jest ta pomadka.
I na razie tylko uzupełniam już środek, kontur już był. A daję wam szansę na to, żebyście mogły ją zmyć później, co nie będzie i tak proste.
Mm-hmm. Hello!
Pozdrawiamy ze studia Chmury. Mamy piękną sesyjną, wizerunkową sesję zdjęciową. Przed wami modelka w pierwszej stylizacji, lekko vintage, e, tak czy inaczej cały czas glamour.
Tak.
Z nami Ania Nowa.
Ale Paulinko, powiedz do... Ale powie Ania Nowa, ale to... <laughs> to, to cały czas ta sama osoba.
Cały czas ta sama osoba, ale cały czas coraz lepsza w tym, co robi.
Tak. Ale my, ale my mamy przyjemność poznać się, prawda, Paulina?
Piękny uśmiech. Poznaliśmy się dzisiaj w wersji nowa, ale generalnie to jest to uczucie, kiedy masz wrażenie, że znasz kogoś całe życie.
I tego się trzymajmy. Paulinko?
Tylko tutaj i tylko z nami, jeżeli chcecie czuć się wyjątkowo.
I czerwona szminka. Uuu.
Takie sesje kobiece, takie kobiety.
Miałam na nosaku, czy ja to mam do ludzi czuja?
Dzięki. Poczekam, żeby przeschło, nie oblizuję.
Oczywiście.